Okej, tutaj trzeba zrobić tak i tak. O. I co mam z tym zrobić? Ty dajesz mi to? Okej. Czyli muszę takie jeszcze dwa zrobić. Dawaj, klocki. Okej. I ile tutaj trzeba aż? No, jeszcze. Spoko. I co dalej? Okej. Czyli mogę dostawić pewno to tu. To tu. Tego to... No nie, nic nie daje. O, tego wezmę tu. Aha. Czekaj, czekaj, czekaj. A tutaj? To jest zakręt. Faktycznie. O. Główka pracuje. Klocki sobie tutaj latają. Tu fioletowy. Nie. Moment. Nie tak położyłem. Zielony tutaj. Tu żółty. To tyle. A ja tutaj jeszcze. O. Jak ja tutaj dopasować? Tutaj różowy. A, i się zwolniło teraz, okej. Tu żółty. Nie mogę? Zielony. I żółty tutaj.
Spoko. Na to spoglądam i nie wiem, o co tu chodzi do końca. A jednak już wiem. Dobra, trzeba połączyć tutaj kolorami. Się ułoży. Tak? O, sam się teraz zrobił. Co to jest? Tutaj obok tego mogę. O człowieku. Aha. Nie wpuścili biedaka. O. No to trzeba po prostu połączyć. Nic trudnego. Co to jest? Układać kolorkami trzeba. Pyk. Udało się. A, jeszcze jedno. Okej. Wiem już, o co to chodzi. Trzeba te kółeczka, żeby się te wystrzeliły. Ty. Oj. Aha, nie mogę tam. Dziwne. Gdzie to się najbardziej opłacało postawić? Kurde, ja nie wiem teraz. Do tego tu. Tak. Oj, ty, słabo mi to wyszło.
Coś słabo.
Koniec. O, gówno, nie koniec. Jeszcze jedno. Dawaj tutaj tego. Nie mogę. Pyk zielony. No trafić się mogę. Dobra.
No i będzie jeszcze więcej pewno. No, tak myślałem. Kontynuujemy układaneczkę. Tu zielony. Pomarańczowy. Różu. Nie mogę tu postawić. Dupa. Pyk. Dwa mi zostały. Ale chyba najwięcej. A nie, jeszcze jednego mogę mieć więcej. No i ile tego jeszcze, no. Purpurowy. Trawisty. No tego nie mogę postawić w ogóle. Dawaj pomarańczkę. A ja tutaj mogę. No już, już, już kończmy to. <laughs> Jeszcze jeden. Dobra. I układamy znowu. Już nie wiem, który raz, ale no. Takie są poziomy w tej gierce, niestety. Niestety, takie są poziomy. Ale wystrój się zmienił. O! O i tak muszę układać. Ale mnie uratowałeś? Naprawdę, dzięki. Ja coś tu ma. Ty sobie ze mną żartujesz. Jak ja już ułożyłem. Dobra, jeszcze jeden muszę ułożyć pewnie, tak? Z tym. Tak, o to chodzi? O to chodzi. A, teraz. Jednego. O, cholipka. To mnie uratował. Naprawdę. No. Wrócił. Hawirę. Flagę trzeba postawić znowu. A.
Jak tu ciemno jest. Kurde się. To jest ten mój klocuś. Tak, tu. Kurde, gówno widać. Jo, dziękuję. No skacz. Tutaj jest klocuś. Tu. No, doskoczysz. Nie ma miękkiej gry. Ja, dziękuję, no. Skacz. Tutaj trzeba oświetlić sobie. Co jest? Dobra. Gdzie co mogę tu postawić? Tu jest ten. O, cholipka. Tak? Nie, to za wysoko jest coś, gdzie? No gdzie? No co ty, no weź. Tak. Ustaw się. Ustawisz się, czy nie? Dobra. Skakuj na to. I tu. I dupa. Dalej nie wiem. Czekaj, trzeba przekminić. Tu się cofnij. I tutaj to dalej. Okej, w mojej głowie to wyglądało to ciutko lepiej. Gdyż wydawało mi się, że to jest wyżej. A to nie jest wyżej. I nie wiem, jak to teraz dalej rozwikłamy. No nie skoczysz na to naprawdę. No nie. Czekaj. Jak zrobię to w tym kierunku, tak? Czemu nie skoczysz na to? To jest blisko. Jak ja to inaczej mogę zrobić? Czekaj, trzeba... Coś z tym. Kurde, ale co z tym mogę zrobić? A, dobra. Strollowałem to. Jeszcze raz.
Tego trzeba dać na spód. I do niego tego większego kloca. Nie na równi pochyłej, tylko na to. I teraz będzie idealnie. No, trzeba było trochę pomyśleć. No, skoczysz na to czy nie? Ten trochę tu. No. I teraz elegancko już dojdziemy. Zabrakło wiedzy. A, teraz trzeba go cofnąć tutaj, klocka. To nie mieści mi tu. Klocuś. No. Hopsaj. <laughs> No dawaj, dawaj. Jak chcę szybko, to tylko jeszcze wolniej to idzie. Dobra.